Witajcie kochani. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Podstawowe pytanie, od którego zaczniemy. Dajcie proszę feedback, czy wszystko jest ok. I zaczynamy. 10 na 10, super, cieszę się bardzo. Kochani, system afilacyjny Eqology, dlaczego ta praca może być dla Ciebie? Dzisiaj krótko odpowiemy sobie na to pytanie, krótko, ponieważ przygotowałam tylko 7 slajdów. Takie spotkania cyklicznie odbywają się w ramach naszej współpracy z Eqology. Mówię cyklicznie takie, czyli opowiadamy o możliwościach nawiązania współpracy, ale ponieważ czujemy z moim zespołem potrzebę tego, żeby pokazywać Wam zalety pracy w Eqology na różnych płaszczyznach i pod kątem różnych aspektów, to dziś po raz pierwszy porozmawiamy sobie o systemie afilacyjnym. Bo bardzo często pytacie mnie, słuchaj Żaneta, jaka to jest w ogóle praca? O co tak naprawdę tam chodzi? Co ja będę musiała robić, tak? Jeżeli zdecyduję się na współpracę, więc dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. W ogóle, kochani, czym jest system afilacyjny? Czym jest afilacja? Afilacja jest coraz bardziej popularna i coraz więcej firm decyduje się na ten model współpracy. Jest to system, który polega na promowaniu produktów, które nie są nasze, ponieważ nie jesteśmy ich producentami, w zamian za prowizję. Ja jako przedsiębiorczyni, można tak powiedzieć, mam swoją działalność gospodarczą od 2012 roku. Prowadziłam swoje dwa sklepy internetowe. Wiem, że bycie producentem jakiegokolwiek produktu jest czasochłonne. Bez dwóch zdań trzeba włożyć w to mnóstwo energii, zaangażowania, kreatywności, od wymyślenia tego produktu poprzez cały proces produkcyjny, poprzez promocję i tak dalej. Więc w systemie afilacyjnym producent danego produktu daje Wam produkt i mówi: słuchajcie, masz tutaj dobry produkt, wypróbuj go, spróbuj, jak Ci się on sprawdzi, to poleć go dalej. I Ty zarobisz na tym, i ja zarobię na tym i wszyscy są zadowoleni. To, co jest ważne w systemie afilacyjnym, to to, że nie musisz mieć swojego sklepu, czyli nie musisz się zatowarowywać, nie musisz kupywać produktu, tak, a następnie go gdzieś umieszczać, wynajmować jakąś przestrzeń, ponieważ sprzedajesz i kierujesz potencjalnego klienta na stronę producenta, żeby tam sobie zakupił sobie ten produkt. Czasami też Firmy różnego rodzaju decydują się na przykład na udostępnienie kodu, tak? Czyli na przykład jak kupię sobie ten test, bo mam taką ochotę i wpiszę sobie kod taki i taki, to wtedy będę miała coś taniej, a osoba, która mi to poleciła, ma z tego tytułu wynagrodzenie. Tutaj w Eqology, zaraz sobie o tym porozmawiamy, wygląda to trochę inaczej, czyli nie ma tych kodów, ponieważ w tym systemie afilacyjnym, tak jak powiedziałam, bardzo często to wygląda po prostu tak, że masz swój link, tak zwany link afilacyjny, linkiem się dzielisz, ktoś kupuje, ty zarabiasz. Na czym polega praca? Twoja praca polega na promocji produktu, to po pierwsze, wiadomo, jak promujesz produkt, no to dostajesz wynagrodzenie wtedy, kiedy go sprzedajesz, więc sprzedajesz i sprzedajesz to poprzez stronę internetową producenta. Celowo mówię o tym promowaniu produktów, ponieważ wielu osobom kojarzy się tylko ta praca z nachalną sprzedażą. To nie ma nic wspólnego z nachalną sprzedażą, ponieważ tak naprawdę w tym modelu afilacyjnym najważniejszą rzeczą, którą warto sobie jakby wziąć do serca, jest to, że kupujemy jakiś produkt, mamy go i my go dalej polecamy. Czyli na przykład bardzo często widzę, że ktoś poleca jakieś klapki albo buty, albo ekspres do kawy, tak? Czyli moi odbiorcy mają do mnie zaufanie, ponieważ stworzyłam to zaufanie, czy moi znajomi, czy ktokolwiek inny, kogo postawicie naprzeciw siebie, bo stworzyłam to zaufanie i oni wiedzą, że ja lipy nie polecam, więc skoro u mnie się to sprawdziło, to u ciebie też może się to sprawdzić. No i polecają różne produkty, bo producent daje im taką możliwość. A zatem, czy Eqology to jest model afilacyjny? Bardzo dobre pytanie, na które teraz sobie odpowiemy. Odpowiedź brzmi tak. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, polecasz produkty, te produkty znajdują się na stronie www.eqology.com po uprzednim ich wypróbowaniu. Czyli kupujesz sobie produkt, po zakupie takiego produktu zostajesz partnerem, zaraz o tych krokach opowiemy więcej, zostajesz partnerem, partnerką firmy Eqology i dzięki temu możesz generować link, który wysyłasz zainteresowanej osobie, bądź dzielisz się tym linkiem na swoich social mediach i ta osoba po prostu sobie ten produkt kupuje. Czyli jesteś łącznikiem pomiędzy producentem kwasów omega-3, czyli firmą Eqology, a klientem, pacjentem, osobą zainteresowaną suplementacją, czy kwasami omega-3, czy kolagenem, czy innymi produktami, które znajdują się w naszej ofercie.
Tak jak powiedziałam, nie musisz się zatowarowywać, czyli nie sprzedajesz omegi z półki, masz swój link afilacyjny. To, gdzie ty go wrzucisz, zależy od ciebie. Nie możemy sprzedawać produktów na platformach typu OLX, Allegro i tak dalej. Natomiast jeżeli przygotujesz swoją stronę internetową, bo będziesz się chciała podzielić na przykład swoją historią, być może swoją historią zdrowotną, jak Ci kwasy omega-3 pomogły, bądź przygotujesz grupę na Facebooku, bądź jakiś ciekawy profil na Instagramie, bądź właśnie profil na Facebooku, bądź na Twitterze, na TikToku, gdziekolwiek chcesz i będziesz się dzieliła, to tam możesz wrzucać swoje linki, tak? Możesz wpaść na pomysł, że na przykład stworzysz jakąś swoją grupę, zaczniesz od znajomych, bo wiecie, metodą rekomendacji stwarzacie grupę na Facebooku. Grupa na przykład, nie wiem, dotyczy zdrowia, jakiejś tam dziedziny zdrowia, bo ta dziedzina na przykład Was interesuje i prosicie swoich znajomych, hej, słuchaj, zaczęłam współpracę z firmą Ecology, mam tutaj fajny pomysł na grupę, dołącz jakieś swoich znajomych, zróbmy coś fajnego, a może Ty też się zdecydujesz na współpracę i tak dalej. Także pomysłów, co Wy zrobicie z tym linkiem afilacyjnym, może być bardzo, bardzo dużo. Możesz na przykład przygotować sobie ulotki, możesz mieć zawsze przy sobie wizytówkę ze swoim kodem QR, gdzie będzie ten link afilacyjny i zawsze kogokolwiek nie spotkasz, tym bardziej, i to podkreśla, że jest to produkt uniwersalny, czyli kogokolwiek nie spotkasz na swojej drodze, to gwarantuję, że ta osoba no tak na 95% potrzebuje kwasów omega-3. Dlatego my kochamy pracować na tym produkcie, bo jest to produkt nietoksyczny, produkt, który nie szkodzi, a produkt, który pomaga. Dlatego ja bardzo często mówię, że kwas omega-3 to jest taki produkt w Ekologii, że on się sprzedaje sam, ze względu na swoją wysoką jakość. I teraz, jeżeli klient zakupi z Twojej rekomendacji, to tak jak powiedziałam, Ty otrzymujesz część prowizji, no bo firma zarobiła i ona chce Ci się odwdzięczyć, tak? Ona zdaje sobie sprawę z tego, że Ty wkładasz wysiłek w to, żeby polecić omegę, przetestowałaś ją, ona nie płaci za reklamę w telewizji, na billboardach, nie płaci, nie wiem, influencerom grubych pieniędzy za to, że mają pokazać zalety tego produktu. Ona wypłaca wynagrodzenie za polecenie Tobie, bo ona wie, że to Ty jesteś najlepszą reklamą, bo kupiłaś produkt, sprawdziłaś na sobie, wiesz, że to działa. Być może też poznałaś trochę aspektów, dlaczego kwasy omega-3 działają i tak naprawdę Ty jesteś, tak jak wspomniałam, najlepszą reklamą tego produktu, więc firma chce Cię za to wynagrodzić. Proste, prawda?
No właśnie, czyli kochani, jakie zalety? Wiemy już, że firma Ecologi daje tutaj możliwość współpracy afilacyjnej i możesz się tylko i wyłącznie tym zajmować, więc jakie dostaniesz, jakie będziesz miała zalety? Przede wszystkim możesz mieć też darmowe produkty. I to jest fantastyczna rzecz, ponieważ oprócz prowizji, którą otrzymujesz, zaraz Ci powiem, jaka jest to prowizja, możesz mieć darmowe produkty. Jako partner możesz mieć po 2 darmowe produkty każdego rodzaju, czyli jeżeli posiadamy na przykład Omega Kids, klasyczną Gold i Wege, przykładowo, to jak pracujesz, to możesz mieć po 2 darmowe produkty co miesiąc, czyli 2 darmowe kidsy, 2 omegi klasyczne, 2 goldy, 2 omegi wegańskie, możesz mieć 2 kolageny, możesz mieć testy, saszetki, bo firma daje Ci też to w ramach Twojej pracy. Oczywiście nie za darmo, ale za to, że pracujesz, firma w ten sposób również Cię wynagradza. Ale firma nie bazuje tylko na produktach darmowych, bo te darmowe produkty za opłatę kuriera to jest taki dodatek. Tutaj podstawą jest wynagrodzenie. Prowizja, ponieważ Ecologi jest firmą norweską, jest wypłacana w euro. I teraz, co dostajesz? Posłużę się przykładem omegi klasycznej. Jeżeli zainteresujesz kogoś omegą klasyczną i on sobie zakupi 2 pierwsze buteleczki, ty w pierwszym miesiącu otrzymasz 20 euro. Ja tutaj mówię o sytuacji po odblokowaniu MaxCaba. To są takie już bardziej zaawansowane rzeczy, czyli po zrobieniu Twoich pierwszych 3 sprzedaży, bo pierwsze sprzedaże mają prowizję niższą, a jak już sobie odblokujemy tego MaxCaba, to wtedy dostajesz ekstra prowizję. W pierwszym miesiącu zakupu klienta 20 euro. Zwróć uwagę, euro, nie złotówek. Bo 20 złotych to tak wiecie, by brzmiało trochę dziwnie, ale 20 euro to już jest prawie 100 złotych. To już jest całkiem dobre wynagrodzenie. Czyli jeżeli firma sprzeda dwie omegi o wartości tam 300 paru złotych, to ty dostajesz z tego niecałe 100 złotych. Uczciwie? Bardzo. Jeżeli twój klient będzie się dalej suplementował, to w czwartym miesiącu z tej ekstra prowizji dostaniesz kolejne 10 euro i w szóstym kolejne 10 euro. Czyli taka sześciomiesięczna suplementacja, jeżeli twój klient wykupi całą, bo nie ma takiego obowiązku, da ci ekstra prowizję 40 euro od jednego klienta. Ale to nie wszystko, dlatego że im dłużej z nami pracujesz, tym wpada ci dochód pasywny. Ja często rozmawiając z różnymi przedsiębiorcami, słyszę, że to jest to, co ich najbardziej interesuje, czyli dochód pasywny. Wykonali pewną swoją pracę, a potem jeszcze mają z tego tytułu korzyści. Czyli jeżeli ja, tutaj pierwsza lepsza, która się odezwała, Aga, hej, powiedzmy, ja zainteresowałam Agnieszkę kwasami omega-3. Ona sobie kupiła i jej wysłałam link.
Ja nie wiem, czy Agnieszka kupi w przyszłym miesiącu, ale powiedzmy, że Agnieszka kupi w przyszłym miesiącu produkt. Będzie Agnieszka, potem Kasia, Asia, Ania i tak dalej. Mam już tych klientów 6. Od siódmego klienta, który będzie ponawiał zakup, ja dostaję dochód pasywny. Czyli ja już nawet nie kontroluję, czy moi klienci ponawiają zakupy, ale firma mnie za to wynagradza. I ten dochód pasywny to jest od 10 do 25%. Czyli jeżeli startujemy zawsze z pułapu 10%, czyli jeżeli na przykład Omega Kids kosztuje 113 zł, no to 11,30 w złotówkach jest Twoje, tak? Za każdy ponowiony produkt. I tak dalej. Jeżeli ponowiona Omega klasyczna kosztuje 158 zł, to 164, to 16,40 jest Twoje. Ale jeżeli masz tych klientów coraz więcej i wchodzisz na pułap 15, 20 i 25%, no to sama możesz sobie wyliczyć, ile firma Ci z tego oddaje. Oddaje Ci nie za darmo, za Twoją pracę. Uczciwe? Bardzo. No i masz tutaj jeszcze bonus za ilość osobistych klientów. Pierwszy bonus to jest 20 klientów, potem jest 50, 100, 250 i 500. Takie dodatkowe bonusy również wypłacane w euro, które możesz mieć. Czyli podsumowując, masz ekstra prowizję 20, 10 i 10 euro na przykładzie Omegi klasycznej, bo za Kidsa jest mniej, a na przykład za Golda więcej, tak? Za pakiety takie rodzinne, mamy familijne też jest więcej, więc ja się jakby posługuję tym jednym konkretnym przykładem. Dochód pasywny, który widzisz na swoim koncie wtedy, kiedy masz minimum 6 klientów i bonus za ilość osobistych klientów. I zobacz, ty się tylko dzielisz linkiem. To jest twoja praca. Czyli jak ktoś mnie pyta, na czym polega ta praca w Eqology, to właśnie mówię o tym. Czyli próbujesz produkt, zdobywasz wiedzę. Siłą rzeczy my chcemy więcej wiedzieć o omedze i mamy tutaj szkolenia, grupę, wsparcie, bo chcemy bardziej pomagać, tak? Więc oprócz tego, że zdobywasz wiedzę, to jest, słuchajcie, to jest rozwój osobisty, jakby nie było. My zdobywając wiedzę uczymy się, a nauka, jakakolwiek by nie była, zawsze nas wzbogaca. Więc to jest dodatkowy atut współpracy, rozwój na każdej płaszczyźnie. Pracujesz, i to jest bardzo ważne, kochani, pracujesz ze sprawdzonym partnerem. I podkreślę, bo wybór afilacji systemu afilacyjnego jest bardzo ważny, żeby, że tak powiem, nie wtopić, bo są partnerzy, którzy może nie wypłacają pieniędzy, o różnych sytuacjach takich słyszałam, tak? Natomiast tutaj firma Eqology działa na rynku od 25 lat. To jest firma, z którą współpracują specjaliści, ale nie tylko, bo nie jest to firma dla specjalistów. Nie musisz być dietetykiem, kosmetologiem, fizjoterapeutą czy w ogóle kimś z branży zdrowia. Niezależnie od tego, jaki masz zawód, ty możesz polecać omega-3, bo masz takie prawo, bo każdy w Polsce, za granicą może polecać suplement diety.
i nie musi być specjalistą, więc pracujesz ze sprawdzonym partnerem i ja daję Ci gwarancję tego, że te pieniążki, które zarobisz, będą Ci wypłacone. Wypłata prowizji jest regularna. Raz w miesiącu jest darmowa i jeżeli masz potrzebę wypłacać częściej, to możesz sobie wypłacać tą prowizję częściej. I tak naprawdę masz wgląd w każdą sprzedaż. Tak, widzisz, co kto kupił od Ciebie i ile z tego dostałaś pieniążków, więc możesz też to kontrolować i to jest naprawdę bardzo bezpieczny model pracy. Czyli niski koszt startu, a możliwość większych zysków. I teraz porozmawiamy sobie chwilkę na temat niskiego kosztu startu, bo bardzo często pada pytanie, to co ja muszę zrobić, bo bardzo mi się to podoba i chcę to po prostu zacząć robić, skoro mogę, więc niski koszt startu. No i teraz pytanie do Was. Ile musiałabyś zainwestować, by stworzyć własną firmę? To jest pytanie retoryczne, wy mi tutaj nie musicie odpowiadać, ale bardzo często jak rozmawiam z osobami, które gdzieś tam chcą rozwijać swoją firmę, no to mówią, ojej, te koszty startu są takie duże, albo strona internetowa, postawienie. Ja teraz stawiam stronę internetową i nie chcę Wam nic mówić, ale postawienie dobrej strony internetowej to jest koszt około 5000 zł. Tak, oczywiście można zrobić taniej, zależy też na jaką firmę traficie, ale ja Wam jakby tak w zarysie. Powiedzmy 5000 to jest postawienie strony internetowej, sklepu, regulaminu i tak dalej. No teraz musicie stworzyć jakiś produkt, tak? Więc musicie zainwestować w całą linię produkcyjną. Gdybyście chcieli, mieli jakąś, nie wiem, pomysł na super ekstra przebadane suplementy, stworzyli jakąś taką świetną recepturę, to to są naprawdę grube pieniądze, bo tam nikt Wam nie zrobi 5 butelek jakiegoś suplementu. To idzie na ilość, tak? Czyli to są ilości 500 sztuk, 1000 jednej rzeczy. Więc musicie najpierw wyłożyć te pieniądze, żeby móc to stworzyć. Później, co musicie jeszcze zrobić? Musicie pomyśleć, w jaki sposób ten produkt rozprowadzać, ile zainwestować w reklamę, a tu dostajecie wszystko za darmo, bo macie stronę, tylko kopiujecie link i wysyłacie dalej. Więc, no dobra, trzymam trochę w niepewności, ile musisz zainwestować, by stworzyć własną firmę w Ekologii, czyli zbudować markę osobistą w oparciu o świetne produkty. Najniższy zestaw startowy tak wygląda. I macie tutaj dwie butelki omegi, pełnowartościowe produkty, 3 testy. Wartość takiego jednego testu, kochani, to jest prawie 400 zł. To jest test, który bada wasz stosunek kwasów omega-3, omega-6 i stopień wysycenia krwinki omegą 3.
I dostajecie takie całe opakowanie 15 jednorazowych saszetek i takie materiały na start, first up, startup i first up, jedno, zapomniałam. W każdym razie takie dwie ulotki, które też Ci pokażą. To są takie ogólnoeuropejskie, jak tutaj zacząć w Eqology, bo tak jak wspomniałam, mamy tutaj bardzo dużo materiałów grupowych, więc jesteś zaopiekowana, bo dodajemy Cię do grupy, więc po prostu nie musisz się o nic martwić. Jeżeli tylko będziesz miała w sobie energię, werwę do tego, żeby pracować i żeby tutaj otworzyć się na możliwości, które daje Eqology, to naprawdę wyciągniesz z tych materiałów bardzo dużo rzeczy dla siebie. No i dobra, napięcie rośnie. Ile taki zestaw może kosztować? Kochani, jednorazowa inwestycja, by stworzyć markę osobistą w oparciu o firmę Eqology, to jest 599 zł. A wartość takiego zestawu to jest ponad 1400 zł. Czyli gdybyście byli klientami i chcielibyście sobie to kupić, to zapłacilibyście około 1400 zł. A firma wam, partnerom, nam partnerom, robi ukłon i mówi: chcę, żebyś ze mną pracował. Jeśli chcesz ze mną pracować, wypróbuj tych produktów, zrób sobie ten test, sprawdź, czy potrzebujesz kwasów omega-3, daj ten test w prezencie komuś, kto być może będzie potrzebował tej omegi, żeby przekonać, żeby jej pokazać. Zobacz, pełnowartościowy test, który jest wysłany do laboratorium. To nie są żadne czary-mary, to są testy laboratoryjne. To jest test z laboratorium Vitas. Laboratorium Vitas współpracuje z NASA, albo NASA współpracuje z laboratorium Vitas. To jest wspaniała firma, która testuje próbki krwi. Więc 599 to jest Twój wkład, inwestycja, by stworzyć własną firmę. I teraz jak popatrzysz na to przez pryzmat tego, że to są produkty dla Ciebie, to to nie jest inwestycja w biznes, to jest inwestycja w zdrowie. Bo to są produkty dla Ciebie. Od tych produktów zaczynasz. I zobaczcie, zakup takiego pakietu to jest 5 minut. Tak, jeżeli chciałabyś dzisiaj zacząć pracę, to możesz w dniu dzisiejszym wystartować, zakupić sobie pakiet, wrócić do osoby, która Cię na dziś zaprosiła na to spotkanie, bądź która Ci wysłała link i po obejrzeniu, jeżeli poczujesz to coś na zasadzie chcę tak pracować, chciałabym mieć taką pracę, chciałabym spróbować swoich sił w systemie afilacyjnym, to serdecznie zapraszam. Podsumowując, elastyczny model pracy. Możliwość budowania zespołu jako opcja. Dziś rozmawiamy sobie o tej opcji polecania produktu, ale firma Eqology daje Ci też możliwość zbudowania tego zespołu, zbudowania zespołu osób, które będą chciały w tej afilacji pracować. Jeżeli czujesz, że chciałabyś to robić, jeżeli lubisz pracę w grupie, jeżeli lubisz ludzi, jeżeli lubisz z nimi pracować, to może ta opcja również Cię zainteresuje. Ty nie musisz tego robić, ale to jest opcja dodatkowa. Pracujesz w dogodnych warunkach, pracujesz z domu.
Świetny model pracy dla osób, które muszą być w domu z różnych powodów, tak? W ogóle słuchajcie, kochani, idzie teraz wrzesień, dzieciaki idą do szkoły, więc można sobie rozkręcić swój mały biznes tutaj, czyli podjąć tą nową pracę i wykorzystać. No właśnie, to ile czasu wykorzystasz, zależy od ciebie. Możesz poświęcić na to pół godziny, godzinę, dwie, tyle ile możesz, bo to ty decydujesz, jak chcesz pracować, ile chcesz pracować i kiedy chcesz pracować. Nie musisz zakładać działalności gospodarczej, nie masz żadnych stałych miesięcznych kosztów. I to jest naprawdę bardzo ważne, że ty, kochana, nie musisz tutaj opłacać właśnie tego sklepu internetowego i tak dalej. Ty pracujesz, polecasz te sprawdzone produkty tego sprawdzonego producenta i to jest twoja praca, tak? Edukacja własna, edukacja innych, polecanie produktu, wygenerowanie linku. Możesz dorobić lub zarobić. To, ile zarobisz, zależy od ciebie, będzie uzależnione od twojego zaangażowania. Wiadomo, nic nam z drzewa nie spada. Trzeba nastawić się pozytywnie, mieć pozytywne nastawienie do tej pracy, pomyśleć o tej pracy jako o możliwości, która się przed tobą być może dzisiaj otwiera, żebyś dzisiaj pomyślała sobie o tym, że możesz spróbować czegoś innego, bo jeżeli nigdy nie pracowałaś w modelu afilacyjnym, to może cię to przerażać, bo możesz nie wiedzieć, czym się to je, ale po to jest dzisiejsze spotkanie, żeby ci trochę to rozjaśnić, że tu nie ma się czego bać. Praca, która wymaga jedynie dostępu do internetu. Czy jesteś w Polsce, czy masz ochotę wyjechać? Ja teraz byłam w Grecji. Oczywiście skupiałam się na odpoczynku, ale bywały sytuacje, w których ktoś mnie prosił o link, o pomoc w zakupie, o możliwość dołączenia zespołu, porozmawiania i tak dalej. Więc ja sobie dawkowałam malutki czas podczas swojego urlopu, żeby móc troszkę popracować, bo czułam, że są osoby, które akurat tu i teraz chciałyby to zrobić. Więc no możesz pracować, możesz nawet, nie wiem, wyjechać sobie na Haiti i tam pracować. Jak masz dostęp do internetu, to możesz tą pracę wykonywać. Praca dla każdego, niezależnie od zawodu. Tak jak powiedziałam, nie tylko dla osób z branży zdrowia. Bo czy jesteś przedsiębiorczynią, czy jesteś kosmetyczką, czy pracujesz w sklepie, czy pracujesz w kawiarni, w kwiaciarni, ta praca również jest dla ciebie. Dziś posiadanie kilku źródeł dochodu jest bardzo ważne. I mówi o tym wiele osób, żeby te źródła dochodu, żeby w ogóle kobiety były bardziej takie, wiecie, nastawione na inwestycje. To jest w ogóle wspaniałe, że My jako kobiety chcemy się otwierać. Oczywiście to nie jest praca tylko dla kobiet, bo możecie też proponować tą pracę mężczyznom. I ja też zapraszam tutaj mężczyzn, którzy być może są z nami albo być może usłyszą ten webinar. To jest praca dla każdego, to jest praca dla przedsiębiorców, dla osób, które widzą potencjał w firmie, bo firma ma ogromny potencjał i mamy ogrom pracy do zrobienia tutaj i możemy się bardzo rozwijać i tak naprawdę potrzebujemy rąk do pracy. I brak ryzyka, czyli to, o czym powiedziałam, bardzo często pada pytanie, ok, jak nic nie sprzedam, to nic nie sprzedasz, to nic się nie dzieje, a jak zechcę skończyć z Eqology i już nie pracować, to skończysz i nie poniesiesz z tego tytułu żadnych kosztów. Natomiast daj sobie czas, ponieważ czasem bywa i o tym porozmawiam sobie w przyszłym tygodniu, jak pracować, kiedy słyszysz cały czas w głowie ale, ale, nie wiem, czy komuś sprzedam, ale nie wiem, czy ktoś będzie chciał ode mnie coś kupić. Tak naprawdę twoje powodzenie w tej pracy zależy od twojego nastawienia. Jeżeli nastawisz się pozytywnie, to choćby się cokolwiek działo, to ty będziesz szła do przodu. Więc w naszej pracy skupiamy się również na tej otoczce takiej psychologicznej, tak, żeby tutaj rozmawiać pomiędzy sobą o możliwościach, o wierze w siebie. Wiara, ja często to podkreślam, wiara w firmę, wiara w ten model pracy, wiara w produkt i wiara w siebie. Jeżeli uwierzysz w siebie i postanowisz podjąć tą pracę i przyłożyć się do tego i powiesz, daję sobie czas, okej, będzie ciężko, bo zobacz, gdybyś, powiem tak, na przykładzie naprawdę siebie jako producentki, zajmowałam się ubraniami dla kobiet, tworzyłam też frotki i tak dalej, współpracowałam z innymi osobami. To ja pamiętam, że usłyszałam kiedyś, że biznes trzeba oceniać po 2 latach, 2-3 lata takiej pracy, a teraz zobacz, ty nie jesteś producentem, ty zobacz, ile czasu zaoszczędzasz, ponieważ tak naprawdę wszystko masz podane na tacy, więc nie masz ryzyka. Gdybyś chciała powiedzieć nie, to nie jest dla mnie, to nie. Możesz zacząć od dziś. Pytanie, co ty na to? Kochani, czy macie jakieś pytania? Tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie podjąć współpracę, do czego serdecznie Was zapraszam, bo będzie się dużo działo, przed nami jesień, dużo osób potrzebuje wsparcia w zakresie suplementacji, mądrej suplementacji i tu możesz być Ty tym łącznikiem pomiędzy tymi osobami a firmą, żeby polecić produkt bardzo wysokiej jakości, jednej z największych, najlepszych jakości w całej Europie. Więc wróć proszę do osoby, która Cię dzisiaj zaprosiła, poproś o link do pakietu. Od momentu, od którego go zakupisz, dodajemy Cię do grupy i działamy. A przygotowaliśmy dużo fajnych rzeczy, więc mam nadzieję, że będziesz miała możliwość i szansę z tego skorzystać.
Chciałam się zmieścić w 30 minutach, tak jak powiedziałam. Kochani, czy macie może jakieś pytanka, czy coś jest niezrozumiałe? Jeżeli tak, to piszcie śmiało, może uda mi się, znaczy uda mi się wtedy odpowiedzieć na to pytanie, a jeżeli nie, to nie pozostaje nic innego, jak powiedzieć do zobaczenia w naszym zespole, do zobaczenia na grupie. Działamy. No dobra, nie ma chyba pytań, bo widzę, że tutaj nikt raczej nie stuka. Było mi bardzo miło spędzić z Wami to dzisiejsze popołudnie, już prawie dzisiejszy wieczór, powoli zaczyna się robić ciemno. No, dzieciaki niedługo wracają do szkoły, więc naprawdę będzie szansa skupić swój umysł na czymś innym. Dziękuję Wam raz jeszcze za dzisiejszy wieczór. Darek napisał zapraszamy, zapraszamy do grupy EQLive Polska. Do zobaczenia, do usłyszenia i dobranoc.